Nie zdziwiłbym się, jakby skiny ze Special Delivery pojawiły się w jakiś sposób w innych grach, choć pewnie nie ma dużych szans na pojawienie się kogokolwiek w Security Breach.
Fantastic.
Scott dał mi więcej niż oczekiwałem, bo rzeczywiście dostaliśmy A R skiny w grze o nazwie Security Breach. Nie ten konkretny, o którym wszyscy myśleli, ale wciąż Security Breach jest w nazwie. Niby chodziło mi o to, że skiny są kanoniczne, wyobrażam je sobie jako merch w faktycznym Freddy's, coś tego typu, ale nie spodziewałem się tego jakoś mocno naprawdę. Naprawdę coś dużego. Niestety ten właściwy Security Breach nie wyjdzie we wczesnym dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Scott przesunął to na drugą część roku i przygotował się na swoją śmierć.
They're gonna kill me. They're gonna kill me. The fan base. When they find out that I have to delay the game again, they're gonna kill me. They're gonna burn my house down. They're gonna.
Ale dostaliśmy coś w zamian, inny Security Breach, Fury's Rage. Nowa gra Scotta poszła dużym echem, nawet nie po fandomie. GameJolt zrobił całego posta informacyjnego na ten temat, taki event. Ta gra pozwala nam zdobyć trzy gwiazdki, jedną normalnie, drugą za hard mode, a trzecią za podejście bez żadnej śmierci i bez użycia Scotta ani razu. W tle będzie leciało moje podejście na trzecią gwiazdkę, udane, na szczęście już byłem gotowy pokazać nieudane. Będę ucinał to tu, to tam, bo trochę długie jest to na cały odcinek. Fury's Rage to najnowszy następca FNAF Worlda. Jeśli macie wgrane w mózg wszystkie steamowe posty Scotta, jak to powinniście, to na pewno dobrze pamiętacie, że kiedy Scott anulował FNAF sześć, wspomniał, że chce zrobić więcej minigierek jak te w FNAF World Update dwa, wiecie, Foxy Fighters, Chica's Magical Rainbow, takie miłe, przyjemne, małe dla zabawy rzeczy. I następcą FNAF Worlda zostało Freddy in Space dwa. Scott zasugerował potem powstanie Freddy in Space trzy, ale miał na myśli po prostu inną podobną grę. I taką dostaliśmy, dostaliśmy Fury's Rage, który dzisiaj omawiamy. Akurat chciałem teraz zrobić film na temat FNAF Worlda, więc jako że są to lekko powiązane rzeczy, to przez ten tydzień spodziewajcie się tylko tej gry, tylko rzeczy związanymi z FNAF Worldem. Ale pytanie, co dalej? Scott skończył z dużymi projektami, bo ma teraz od tego ludzi, ale wciąż nadzoruje dużo, ma dużo pracy. Security Breach, film FNAFa, książki, fanverse, merch. Scott ma czas na swoje projekty, ale nie oczekujmy od niego za dużo. Wciąż ma dużo na głowie i nie wywali nam paru gier na rok, jak to robił za czasów początku FNAFa, ale tworzyć wciąż tworzy.
Ferocious.
Samo Fury's Rage to prosta nawalanka, nie ma skomplikowanych mechanik, są cztery poziomy i dosyć łatwo przejść wszystko poza trzecim. Marionetki są powalone, ale gra ma swoją trzecią gwiazdkę za podejście bez żadnej śmierci i bez użycia Scotta. Na takim podejściu chciałbym, żeby pierwszy poziom był trudny, reszta coraz łatwiejsza, bo jeżeli już wygram pierwszy, to na luzie przejdę resztę. Lepiej, żeby ciężki level był wcześniej, więc dobrze, że ciężki jest trzeci, a nie czwarty. Gra ma bardzo proste mechaniki, ale ma swoje twisty. Największym z nich są chyba piłeczki, które pojawiają się w poziomie trzecim. Ciekawie zmieniają rozgrywkę, dają jakiś cel temu blokowaniu, bo niby można nim ładować sobie specjalny atak, ale mało kto tego używa. Piłeczki, potem atak Vanny, to dwie rzeczy, które zmieniają lekko rozgrywkę w dosyć ciekawy sposób.
Fury's Rage ma też sporo niesprecyzowanych rzeczy i zabawnie jest oglądać różne gameplaye z tej gry, bo ktoś ogarnia jakąś mechanikę szybciej, ktoś wolniej, ktoś nie będzie ogarniał, jak działa specjal i czym jest stamina przez parę poziomów. Ktoś zdechnie od piłeczek dziesięć razy, zanim ogarnie, że można je blokować. Ktoś dojdzie do wniosku, że jeden animatronik ma więcej żyć i staminy niż drugi. Wychodzą z tego ciekawe reakcje i fajnie się to ogląda po czasie, jak już się samemu wszystko ogarnia. Takie ciekawostki to na przykład to, że złoto, naszyjniki, fazcoiny dają coraz więcej punktów w każdej następnej mapce. Naszyjnik daje najwięcej, najpierw tysiąc, potem dwa, potem trzy, potem cztery tysiące. Czasami wygląda też, jakbyśmy niesprawiedliwie dostali obrażenie, ale wina tutaj tego, że naładowanie sobie staminy ma podobną animację do otrzymywania obrażeń. No i pamiętajcie, skaczcie zawczasu. Kiedy przeciwnicy was klepią, macie utrudnione wykonywanie akcji, dlatego możecie mieć okropne trudności w atakach czy w użyciu specjalnego ataku. Może być bardzo szybko za późno i nie będziecie mogli uciec.
They never stood a chance.
Jest też taki dziwny ruch, którym jest atak w trakcie poruszania się. Jeżeli tak robimy, to nie znokautujemy przeciwnika normalnie, ale on sam przewróci się po paru uderzeniach. Ale wydaje się to dosyć mało przydatne, bo jak testowałem, to chyba nie zadaje to przeciwnikom więcej żyć, a działa wolniej. Czasami przydaje się, żeby uciec trochę od przeciwnika, który atakuje z drugiej strony, ale w tym przypadku kopniak robi lepszą robotę, wydaje mi się. Można to wykorzystać, jak przeciwnicy są trochę oddaleni od siebie, a ty chcesz klepać obu naraz. Ale nie róbcie tego na finalnym bossie, bo zbliżycie się do niego i zacznie was klepać mocno. Najzabawniejszy w całej grze jest oczywiście Scott Cawthon, czy tam Animdude. Jak już Scott stwierdził, zrobił z siebie bohatera, żebyśmy mogli walczyć razem z nim, żeby ludzie go nie zabili za opóźnienie gry. I to tyle super, że dostaliśmy głos Scotta po raz pierwszy od FNAF trzy, albo od wywiadu Dołko, ale to się nie liczy, głos w grze. Walcząc z przeciwnikami zbieram małe animdudy, których później możemy używać i cóż, reakcje z tego są świetne. Ten potwór wygniata wszystkich w ziemię, czasami wywala poza ekran i jeszcze bije dalej, nie ma żadnych granic. Bardzo brutalna postać. Pamiętajcie też, w trudnych sytuacjach najlepiej, żeby Animdude nie wyleciał wam poza ekran, bo zacznie po prostu ignorować zbliżające się nowe postacie, nowe mobki będą poza jego zasięgiem i zaatakują cię z obu stron. Dlatego najlepiej pilnować, żeby boss i Animdude siedzieli mniej więcej w środku, przy środku. Animdude tak czy tak będzie wypychał go poza ekran, ale jeżeli wszystko będziecie robili dobrze, to zniknie, zanim uda wam się to zrobić. Boss się znowu zbliży, znowu włączyć Animdude'a. Jeżeli to ogarniecie dobrze, wy bierzecie jedną część ekranu, Animdude bierze drugą. Jest znacznie większy spokój podczas walki. Jeśli miałbym powiedzieć, kogo mainuję, ogólnie Roxanę i Chikę. Roxanne ma wysokie szczęście, co oznacza, że dostaje dużo punktów i szybko leveluje. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo oczywiście R N G to R N G, widziałem, jak ktoś inny zdobył więcej Freddym niż ja Roxaną. Chica jest szybka i ma dobrego specjala, więc przydaje się na trzecim poziomie. A na moim wygranym podejściu pod koniec użyłem Montiego, bo chłopak dużo bije, więc był użyteczny przeciwko Frostbearom, przeciwko finalnemu bossowi. Jego staty są dobre, ale jest chyba najwolniejszy ze wszystkich.
Ferocious.
Gra jest pełna sekretów, ale nie fabularnych sekretów, easter eggów po prostu, zabawnych wstawek, to tu, to tam. Jak na przykład animatroniczna restauracja, jesteśmy otwarci. Przepraszamy. <laughs> Mamy person service, mamy dużo graffiti, czy po prostu napisów jak It's me, napis Freddy Sucks, fioletowy samochód, no i jest Burgers and Fries, nawiązanie do Candice prawdopodobnie. Jest Scraptrap, cała ta lokacja kojarzy mi się z Security Breachem, choć nie jestem pewny. A ostatnia fabryka, mamy Baby ukrytą w tym dziwnym urządzeniu. Ta Baby to chyba nawiązanie do czwartego sowka. Ogólnie sama fabryka wygląda na związaną z chicami albo z dziewczynami, jeżeli bierzemy Baby i Vanny pod uwagę, bo w tle widzę tutaj stroje w kolorach Toychiki, Glamrock Chiki. Większość bossów wiemy, czym jest. Souldozer to legenda ze starej gry Scotta, Brawl Boy to Brawl Boy z FNAF Worlda, Vanny to Vanny, tylko V R Sisters są trochę niejasne. Chyba nie nawiązują do nikogo specyficznego, po prostu do gry, do Help Wanted, bo nie widzę tutaj włosów Vanny, nie ma nikogo innego, bo w historii była tylko Tabi i Jeremy jeszcze. Po prostu nawiązanie do V R-a. Wyraźnie też widać, że gra porusza dosyć poważne, mroczne tematy jak kanibalizm czy cringe culture. Bardzo głęboka, przemyślana fabuła. Każdy mały przeciwnik ma jakąś swoją nazwę zgodnie z plikami gry, ale niektórzy się wyróżniają, bo to wyraźnie skiny ze Special Delivery, co już mówiłem na początku odcinka. Radioactive Foxy, Broiler Baby, Clown Springtrap, Frostbear. W plikach gry nazywają się inaczej. Ale to naprawdę świetny pomysł na małą gierkę. Przeciwnicy są losowi, dziwaczni, ale są nawiązaniem. I nie tylko nawiązaniem do postaci, do Chiki, Foxy'ego, do Freddy'ego i tak dalej, ale do konkretnych skinów. To bardzo mi się podobało. Oczywiście jest parę innych postaci, zwyczajna marionetka, Thug Life Chipper, Thug Chica, Punk Mangle, praktycznie pół na pół skiny i nie skiny.
Nothing to it, ladies.
Sam piąty level jest źródłem różnych teorii. W dużej części z powodu bossa, który zgodnie z plikami gry nazywa się Dreamgeist, prawie Purple Geist, ale nie są do siebie zbyt podobni. Dreamgeist to jakieś duże nawiązanie do FNAF cztery. Widzimy pudełko, klucz, figurkę tej Chiki, zegary, szóstą rano. To z tyłu wygląda jak kroplówka z FNAF cztery, nie jestem pewien. Dreamgeist nie może też mówić, ma półprzezroczysty ogon, ma masę wejść na klucze, dużo rzeczy można wymienić. Nie wiem, czy powinniśmy się tutaj czegoś doszukiwać w ogóle, ale jeżeli zachęci to ludzi do teorii, że FNAF cztery to sen, bo Dreamgeist, a nie dyski percepcyjne, to dla mnie dobrze. Ale najbliższe tygodnie będą pełne dziwacznych teorii na temat tego typa, jestem pewien. Internet poradzi sobie. Dla mnie sam jego poziom jest znacznie ciekawszy. Nie widzimy go całego w grze, bo boss postanawia pojawić się dosłownie na start. Albo Scott coś zepsuł, albo zmienił na ostatnią chwilę, ale nie widzimy ani nazwy bossa, ani reszty pokoju. Liczyłem na więcej walk w podejściu na trzecią gwiazdkę, ale jednak nie. Widzimy to dopiero w plikach gry. Lokacja sama w sobie fajna, po lewej widzimy screen z FNAF jeden, blueprinta Sister Location, ale widzimy też trzeci zasłonięty ekran. Na szczęście zasłonięty przez inną warstwę, którą możemy na spokojnie przesunąć. Ta lodowa jaskinia jest bazą wielu teorii. Nie mówię o FNAFowych teoriach, nie ma tu żadnej ukrytej fabuły, mówię o teoriach na temat następnego projektu Scotta. Tu z boku chyba jakiś typ jest, nie jestem pewny, ledwo widoczne, ale wszyscy powinni wiedzieć, z czym kojarzy się lodowa jaskinia. W końcu filmik z dwa tysiące piętnastego roku, na którym to mówiłem, ma Cóż, mało wyświetleń.
Scott dodał nowy teaser, ale tym teaserem nie jest jako tako nowy, nowy obrazek, tak jak zwykle on robił. Scott na swojej stronie podał dwie ścieżki dźwiękowe, które pojawią się we FNAF Worldzie. Jest to ścieżka dźwiękowa do walki i do śnieżnej jaskini.
Powiedziałem tam śnieżna, a powinno być lodowa. Cringe Ponguj z dwa tysiące piętnastego roku. Albo Phone Guy z dwa tysiące piętnastego roku. Ale co ważne, Ice Cave Theme istniał, ale nigdy nie został wykorzystany, nie usłyszeliśmy go w grze. Dlatego ta ilustracja daje ludziom nadzieję. Nadzieję na FNAF World dwa albo FNAF World Remake, cokolwiek związanego z tą grą. Teorie głoszą, że to są teasery następnego osobistego projektu Scotta. Nie jest jasne, czy to będzie gra w dwa D czy w trzy D. Scott wygląda, jakby przyzwyczaił się do korzystania z pomocy artystów i zrezygnował z modelowania na własną rękę, ale tak czy tak jest szansa na coś większego, na właściwego następcę FNAF Worlda. Albo na następną małą minigierkę, nie wiem. Powiedziałbym, że wygląda to dobrze i obiecująco, ale pamiętajcie, nic nie jest potwierdzone, Scott może nic nie robić i wszystko, co powiedziałem, to może to mogą być bezcelowe easter eggi dla zabawy. Chociaż argumenty są dobre, bo po drugiej stronie mapy jest więcej ekranów. Jeden z rozmytą mordką Freddy'ego to chyba rzeczywiście Adventure Freddy, czyli znowu FNAF World. A także obok jest lawowa jaskinia. Jedna zimna jaskinia, jedna gorąca jaskinia, ale naprawdę chciałbym, żeby coś z tego wyszło. Coś tutaj jest sugerowane, tym bardziej, że mordka Freddy'ego jest zamazana na tym nowym renderze czy rysunku. Jeżeli to nie jest żadna zapowiedź, naprawdę nie wiem, co Scott miał przez to na myśli. Bo to nie wygląda na zwyczajny easter egg, jaki widzieliśmy wcześniej. Nie wiem. Zakończenie też jest takie dwuznaczne. Mamy pytanie, jaki był prawdziwy cel tej walki? Bohaterowie martwią się, że ktoś odwrócił ich uwagę od czegoś innego. Mają nadzieję na nadchodzące dobre rzeczy. Co nawiązuje prawdopodobnie do Security Breacha, wydaje mi się. Scott dał nam tą gierkę, żebyśmy się na niego nie gniewali, odwraca naszą uwagę, wplątuje nas w walkę, żebyśmy nie myśleli o tej głównej grze, która jest przesunięta na drugą połowę roku. Patrzymy na horyzont w nadziei na Security Breach. Tak? Wydaje mi się, że ma to sens, ale jeśli jest to mniej meta, a bardziej fabularne, może chodzi cały czas o FNAF Worlda, tego, którego widzieliśmy w piątym poziomie. Chodzi o to, że gra jest zapowiedzią następnej, nie wiem. Ale jak mówię, nie nastawiajcie się na dużo, nie hypujcie się na grę, która oficjalnie została zapowiedziana. Szansa jest, potwierdzenia nie ma. Chciałbym zobaczyć FNAF Worlda, z którego nawet sam Scott będzie zadowolony. Liczę na to. Ale na dzisiaj to tyle. Czy podobała wam się gra? Bo mi bardzo. Ale strasznie się wkurzałem, próbując zdobyć trzecią gwiazdkę. Już jestem takim lekkim prosem, ale nie wydaje mi się, że dam radę to przejść za pierwszym podejściem znowu na trzecią gwiazdkę. Także dziękuję wam za uwagę. Do zobaczenia w następnych FNAF Worldowych filmach.